Twoje marzenia, małe i duże, codzienne, zwyczajne i ponadprzeciętne. Skrywane przez lata i te, które zrodziły się przed chwilą. Łatwe do realizacji i ambitne. O podróżach, szczęściu, zdrowiu, lepszym życiu. Od ponad 45 lat misją Oriflame jest spełnianie marzeń. Dajemy Ci wyjątkowe możliwości, dzięki którym masz szansę na to, by zarabiać pieniądze i spełniać swoje marzenia. Jedno, czego nie możemy zrobić, to spełnić ich za Ciebie. To Ty musisz podjąć pracę, by przekuć marzenia w rzeczywistość, by wyrwać je z baniek wyobraźni, by je urealnić. Możesz to zrobić, tak jak zrobiły to już tysiące osób, konsultantów Oriflame na całym świecie. Uwolnili marzenia z baniek swojej nieograniczonej wyobraźni. Pracą, wytrwałością, konsekwencją. Zamieniając je w namacalny fakt. Czas, byś i ty sięgnął po bańki ze swoimi marzeniami. Zrobisz to?